Martin Hartnicek. Mięso. Część pierwsza. Właściwie nie było to najmądrzejsze, że wszedłem do hali targowej. Powinienem to sobie uświadomić zaraz po wejściu. Powinienem to sobie uświadomić i wycofać się. Może nawet pomyślałem o tym, ale głód, zmęczenie i pragnienie, by się poruszać wśród tej powodzi mięsa, były silniejsze od rozsądku. Do tego nie miałem nawet jednej kartki na mięso. Powinno być dla mnie jasne, że gdyby zatrzymali mnie policjanci albo rzeźnicy i stwierdzili ten fakt, byłby ze mną koniec. Nawet bym się z tego nie wytłumaczył i nawet bym nie próbował wyjaśnić, że nie miałem zamiaru przywłaszczyć sobie w hali żadnego mięsa, że nie chciałem kraść. Ich zarządzenia były jednoznaczne. Każdy, kogo przyłapie się w hali targowej bez kartek, zostanie poprowadzony na ubój. Jeśli jednak chciałem pozostać w hali i nie narażać się na niebezpieczeństwo kontroli, musiałem być niezmiernie ostrożny. Najbezpieczniejszy byłbym w pierwszej klasie. Ci, którzy tutaj wymieniali kartki na mięso, nie byli nawet specjalnie narażeni na kontrolę. Posiadali tyle kartek, bo mieli szczególnie mocną pozycję i policjanci nie odważyliby się zbyt często ich nagabywać. Przynajmniej nie tutaj, nie w hali. Z drugiej jednak strony i tutaj często przeprowadzali kontrolę wszystkich klientów. Wyrywkowe i ostre. Właśnie dlatego, że teoretycznie tu nie przeprowadzali ich nigdy. Wiedzieli dobrze, że bezpieczną pierwszą klasę wykorzystuje mnóstwo takich jak ja. Takich, którzy nie mają ani jednej kartki i żywią się nadzieją, że tu nie zwrócą na siebie uwagi, a nawet, że uda im się coś przywłaszczyć. A mieć mięso pierwszego gatunku to już coś znaczy. Jest zupełnie świeże, wysokiej jakości i z całą pewnością nie pochodzi z jednostek, które padły. Pierwsza klasa nie była co prawda rozległa, była zdecydowanie mniejsza od klasy drugiej albo trzeciej, ale mięso mieli naprawdę doskonałe. Takich, którzy mogli sobie pozwolić na wynoszenie stąd jedzenia, nie było zbyt wielu. W pierwszej klasie trzeba było wymienić na mięso wiele kartek, ale ten, kto rzeczywiście mógł sobie pozwolić na zakupy tutaj, <laughs> mógł być tylko zadowolony. W drugiej klasie, znacznie bardziej rozległej, zatrzymywało się o wiele więcej ludzi. Wystawiano w niej mięso, które co prawda nie było świeże, ale z całą pewnością pochodziło z uboju. Dostarczano je z pierwszej klasy, gdy nie zdołano go sprzedać i gdy zachodziła obawa, że zacznie się psuć. Było to także mięso nie pochodzące z uboju, a więc padlina, ale świeża. Robienie zakupów w drugiej klasie było powszechniejsze niż w pierwszej i dlatego przybywało tu dużo więcej ludzi, klientów, rzeźników i policjantów.
Ponieważ w drugiej klasie był taki ścisk, często zdarzały się w niej kradzieże i dlatego też tutaj policjanci i rzeźnicy przeprowadzali kontrolę daleko częściej i dokładniej niż w klasie pierwszej. Ten, kto odważył się wejść tu bez kartek, mógł być pewien, że zostanie przyłapany. Przy tym tutaj, tak samo jak w klasie trzeciej, tak zwanej biednej, przebywała niewiarygodna ilość mętów, ludzi najgorszego pokroju, którzy przeważnie dobrze się znali z policjantami i rzeźnikami. Mieli w kieszeni przynajmniej jedną lub niewiele więcej kartek i mogli dać się skontrolować nawet kilka razy dziennie. Nikt tych osobników nie przeganiał. Policjanci byli z nich nawet zadowoleni, bo często się zdarzało, że ta hołota zwracała im uwagę na kogoś, kogo można by było podejrzewać, że nie ma kartek i w ten sposób umożliwiłaby jego zatrzymanie. Ale dobre stosunki mentów z policjantami i rzeźnikami wcale ich nie chroniły. Jeśli by któryś z nich zgubił swoją kartkę albo stracił ją w inny sposób i podczas kontroli został zdemaskowany, nie ominąłby go ubój. Tak samo jak każdego innego obywatela, którego przyłapano by w hali targowej bez kartki. Nigdy nie było dla mnie całkiem jasne, w jaki sposób męty zdobywały kartki. Wielu tych osobników nigdy albo prawie nigdy nie opuszczało hali. Poza halą przebywali z całą pewnością tak krótko, że trudno było sobie wyobrazić, by znaleźli czas na załatwienie sobie jakiejś kartki. Jeśli nawet posiadali ich niewiele, jeśli mieli także stale kawałek mięsa, dzięki któremu nie opadli z sił, na pewno musieli dostawać kartki bezpośrednio tutaj, w hali targowej. Prawdopodobnie w taki sposób wynagradzali ich za służbę rzeźnicy, którzy potrafili docenić zasługi mentów. Zasługi, dzięki którym można się było nie obawiać niedoboru mięsa. Męty były właściwie współpracownikami rzeźników oraz współpracownikami policjantów, chociaż w jakiś sposób pogardzanymi. Możliwe jednak, że te domysły nie są słuszne. Może wszystko jest o wiele prostsze i może męty zdobywają kartki w taki sposób, że kradną je tym, którzy zaopatrują się w hali. Taka kradzież jest daleko bardziej bezpieczna, niż by się wydawało. Jeśli przyłapano by ich na kradzieży mięsa należącego do hali, przeznaczono by ich na ubój. Gdyby padło na nich choć podejrzenie o taki zamiar, także zostaliby zaszlachtowani. Natomiast, gdy ukradli kartkę osobie prywatnej, chcącej zrobić zakupy na hali, nie byli karani, przynajmniej nie zawsze. Przeciwnie, jeśli okradziona osoba domagała się swoich kartek, gdy zwróciła uwagę rzeźników i policjantów na swoją stratę, sama była poddawana przeszukaniu. Jeśli zdarzyło się, że zrabowano jej wszystkie kartki, że nie pozostała jej nawet jedna, postępowano z nią tak samo jak w wypadku, gdyby już do hali weszła bez kartek. Była właściwie podejrzana o zamiar okradzenia hali z mięsa. Czasami, jednak choć bardzo rzadko, występował taki brak mięsa, że musiał pójść na ubój nie tylko okradziony nieszczęśnik, ale też lump, który był podejrzany o kradzież, chociażby miał kieszenie pełne kartek. Występowały takie przypadki.
Mimo wszystko nie śmiałbym twierdzić, że lumpy w taki sposób zdobywały kartki. W końcu mogły je dostać od tych, którzy mieli kartek dosyć i litowali się nad nimi. Właściwie to hołota żebrała też trochę na hali. Oczywiście z drugiej strony to prawda, że mało kto miał aż tyle kartek, by się ich dobrowolnie pozbyć na korzyść jakiegoś lumpa. A ten, który miał kartek dosyć, wymieniał je raczej na mięso w pierwszej klasie, gdzie mętom wstęp był wzbroniony. Oczywiście bywało, że czasami przedostał się tam któryś. Narażał się jednak na niebezpieczeństwo rozpoznania przez policjantów czy rzeźników. I na karę. O wiele łatwiej było wejść do pierwszej klasy mnie. Choć nie miałem w kieszeni ani jednej kartki, było to prostsze dlatego, że moja twarz nie była znana, a ja nie wyglądałem na lumpa. Do pierwszej klasy odważałem się wejść jednak tylko wtedy, gdy miałem przy sobie kartki. Ale nigdy nie posiadałem tylu kartek, by móc sobie pozwolić na luksus robienia tam zakupów. Natomiast sprawiało mi przyjemność przebywanie w sąsiedztwie tego doskonałego mięsa, patrzenie na uprzejme oczy rzeźników, którzy wodzili za klientami i czucie się przynajmniej przez krótką chwilę lepszym człowiekiem. Dla mnie, który tylko kilka razy w swoim życiu robił zakupy w drugiej klasie, poza tym zawsze w trzeciej. Dla mnie pierwsza klasa była jakimś wyśnionym miejscem, do którego chciałem się dostać, gdy tylko odejdę z tego świata. Wszystko jedno w jaki sposób. Marzyłem o połączeniu się z pierwszą klasą w jakikolwiek sposób i chociaż nie wiedziałem wiele o duchowych wartościach, miałem nadzieję, że takie skromne życzenie mogłoby mi się kiedyś spełnić. Trzecia klasa, tak zwana biedna, była najmniej bezpiecznym miejscem dla człowieka, który nie miał przy sobie ani jednej kartki. Najmniej bezpiecznym przynajmniej z punktu widzenia organów kontrolnych. Kontrolę przeprowadzono tutaj ustawicznie. Po całym olbrzymim terenie klasy trzeciej stale krążyły grupki policjantów albo rzeźników. Grupki, które wzbudzały jedynie strach i pragnienie, by ich uniknąć. Ale właściwie z powodu rozległości trzeciej klasy groziło tutaj tylko niewielkie niebezpieczeństwo wpadnięcia im w ręce. Jeśli policjanci się zbliżali, nie było nic łatwiejszego jak przenieść się w bezpieczne miejsce lub po prostu zniknąć z hali. Mimo że było tutaj więcej mentów mogących zwrócić uwagę policjantów na każdego podejrzanego, którego w wypadku próby ucieczki mogli schwytać, nawet w przybliżeniu nie było tu tak niebezpiecznie jak w drugiej klasie. W trzeciej klasie bardzo trudno się było zorientować, kto ma kartki, a kto nie. Różnica między klientami, mentami i tymi, którzy znaleźli się tutaj chociażby po to, by rozkoszować się widokiem mięsa, albo dlatego, że rzeczywiście mieli zamiar kraść, była nieznaczna. Potężny tłum, który się tu kłębił, jakby się odznaczał cuchnącą jednostajnością biedoty, zakłócaną jedynie jasnoczerwonymi barwami mundurów rzeźników i policjantów. Tutaj, w trzeciej klasie, robiła zakupy zdecydowana większość obywateli. Kartek nie zabierano od nich wiele. Mięso było tu rzeczywiście tanie.
Tanie w porównaniu z klasą drugą. Panował tu obrzydliwy fetor, który jednak nikomu przychodzącemu tak często do trzeciej klasy jak ja wcale nie przeszkadzał. Mięso, które można było tu dostać na kartki, nie było już właściwie mięsem. Była to tylko jakaś masa, która dopiero po ugotowaniu czy przyrządzeniu w inny sposób mogła na pozór przypominać potrawę. Była to padlina, leżąca wcześniej na ladach w drugiej klasie. Mięso z uboju, które wcześniej zaczęło się psuć w pierwszej klasie, potem w drugiej, a w końcu, gdy przeleżało jakiś czas w magazynie, ciężko cuchnące, rozkładało się dalej w trzeciej klasie. Wszystko stare, nafaszerowane robactwem, odrażające.